Cześć, tutaj Nonsens. I to jest, ym, chciałem powiedzieć kanał informacyjny. Odcinek informacyjny na temat mojego kanału. Ten kanał tworzą trzy osoby. Ja, kolega i kolega. I każdy na nas będzie wstawiał filmiki. Ym, jak widzicie na tle, to jest no, gra Dead Trigger, którą akurat nagrywałem z Facebooka, jednakże na urządzenie mobilne też istnieje, polecam. Mariusz Pudzianowski. Ym, będziemy różne gry nagrywać. Na przykład ja postaram się nagrać wszystko, co mam na pulpicie. Czyli tak, czyli Counter-Strike, Con-, Counter-Strike Condition Zero, Global Offensive jeden sześć, Nexon Zombies, Unturned, Left four Dead, No Room, No More Room in Hell, Endless Space, PlanetSide, Battlefield trzy, Hawken i The Hunter. To są wszystkie gry, które mam na pulpicie. Minecrafta nie będę nagrywał. Może będę nagrywał Terrarię. To fajna gra, przyznam. Ym, y, Olek, czyli druga osoba oprócz mnie. Ona będzie, ona, on będzie nagrywał takie gry jak Hearthstone. O, dość fajna gra. A, a będziemy też nagrywać gry, w które we wszystkich, wszyscy trzej będziemy występować. Ja z nich, z, z, z naszej trójki mam najbardziej dojrzalszy głos, co później usłyszycie. Teraz jest godzina, przyznam się, dwunasta trzydzieści osiem. Ja jestem chory, nie mam jej w szkole. A dzisiaj był sprawdzian. Tak. No dobrze. Nie przedłużając, skończąc to nagranie, nie będę ucinał fragmentu z gry, gdzie robię misje poboczne. Jak będziecie chcieli zobaczyć, znaczy, no, patrzeć jak przechodzę tą grę, to no, w komentarzu napiszcie. No to ja mm, mówię tak cicho, no bo nie chcę nikogo obudzić. No, no tak, bo jeszcze ktoś śpi. <coughs> Sorry. A więc tak, no to tutaj już się z wami żegnam. I dalej będziecie mieć nagranie z gry, druga misja poboczna, Sentinel. No to co, żegnam się z wami, zostawcie komentarz, dajcie łapkę, zasubskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. Siemka.
All right.
Yes. Yes.
I'm a big man with a big gun. Stay down. Might come in handy. Oh, next one. Nice. Next one. Huh, hurt you plenty. Thanks. Ooh, that was nasty. Hell yeah. Might come in handy. Go to hell! What do we have here?